Czekaj, bo muszę cię znaleźć na T S-ie, bo Mira płacze, że jesteś za cicho.
No bo ja zawsze jestem za cicho.
Ja to, by, to ja ogłuchnę zaraz, jak tak głośno cię będę miał. Dobra.
Bo ja zawsze wiedzę.
Co? Już, już ten? Już gramy?
Tak?
Jaki piękny dom!
Ue.
Ej, czemu tu wszędzie są banany? Co? Dziecko? Dziecko mi płacze, zapomniałem, że mam dziecko! Jak się otwiera drzwi.
O!
Może te drzwi są jakieś kosmiczne.
Uhu!
Gdzie jest moje dziecko? Oddawać mi dziecko!
O! Nie!
Gdzieś się zgubiła.
Chcę puścić. Dobra.
Gdzieś się zgubiła. To dziewczynka czy chłopiec swoją drogą? Gdzie jest moje dziecko? Gdzie je zostawiłem? O nie!
A!
O nie! Wojtuś! Wojtuś! Gdzie się schował?
Tym, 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 tym.
Gdzie się schował ten skurczybyk mały? Mały skurczybyk.
Ty, ty, ty.
On jest wielkości mojego paznokcia. Nie rozumiem tego, dlaczego to dziecko jest takie małe. W kogo ono... <gasps> Tu jesteś! Wojtuś!
A!
Wojtuś, jaki ty jesteś piękny w tatusia chyba jednak.
<laughs> Jak ty siedzisz?
Ja się ja nie widzę, się chciałem... Z... Jesteś piękny! Masz piękne majtki. Czemu masz majtki, a nie pieluchę? Kto produkuje takie małe majtki?
<laughs> Dzięki.
Wojtuś, pokaż jak skaczesz.
Łe!
Nie żartowałem, nie ze schodów, stój! Zeptałem go!
Juhu!
O Jezu, złapię cię!
O!
Obrazy! Łapać je! Boże, one się przewracają. Wojtusiu, uciekaj!
Dobrze!
Mogę cię jakoś wziąć na ręce? Nie mogę.
Co tu jest?
Zostaw to, nie ruszaj tego!
<laughs> Ale ja to chcę.
Nie możesz tego ruszyć.
A.
Co to w ogóle jest? Co, co, co to jest? Co to jest? Zasłonię to. Dobra. Nie, nie ruszaj tego, bo cię podpali! O, o Boże drogi, Boże drogi, wszystko spada!
A.
Wojtuś, zaśpiewać ci kołysankę?
Tak!
Na dobranoc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam, mówią o mnie misiu szatek, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Nie...
Pierdalej.
Co ty mówisz, Wojtusiu, w kogo tak? Babcia tak mówi przy tobie, będę cię zasłaniał, nie będziesz mógł raczkować. Może ta muzyka, ta muzyka w tle.
Nie!
Gdzie ty idziesz? Boże, czemu mamy szklany stół? Kto to wymyślił, żeby szklane stoły mieć? Jak to się zbije, to to dziecko będzie... Co tu robi nóż? Co tu robi nóż? O nie!
Oddaj mi to!
Jezu!
Tato!
Boże! Boże drogi Lucyna, co ty tu zostawiłaś? O Boże! O nie!
Tato!
O! Mamy tutaj sofę z Brazzers, ciekawe dlaczego.
Ale co tu jeszcze?
Wojtusiu, jak będziesz dorosły, to ci powiem, co to znaczy Brazzers.
Hmm. Dobrze.
Hmm.
Jak ty możesz takie drzwi otworzyć? Jakie ty jesteś... Co?
<laughs>
Dobra, to ci nie, nie grozi? Dobra, to ci nic nie... Co ty robisz? Co? O nie, to on ginie!
Mmm, jak...
To on ginie! Co z tym zrobić?
Jakie dobre śmieci! Mm.
Co to...
<laughs>
Czemu to cię zabija, Wojtusiu? Ty jesteś zielony. Wypluj to! Wypluj to!
Jakie pyszne śmieci!
Wypluj to, mały skurczybyku, bo jak ci przyleję pachem!
Nie! U, a to...
Jak ci przyleję... O nie!
O, jakie dobre baterie!
Co? Jak to zabrać? Wypierdzielaj stąd! O! Wygrałem! Wygrałem! Jestem dobrym ojcem. Patrzcie, jaką mam fryzurę w ogóle taką dziwną. To mnie tak ostrzegł.
Ej, coś ty zrobił? Tyś mi dał lekarstwo?
Ja nie wiem, co ja ci dałem, ja tylko klikałem wszystko.
Ej, no, no rematch, no.
Dobra. Ale mogę być dzieckiem?
Nie, nie wiem, chyba teraz się zmieni.
Chyba jestem ojcem dalej.
O nie!
Co się dzieje? Ja jestem mały chyba, bo śpię.
Wisi!
Ba, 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 ba. Ba, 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 ba.
Wisi, kaj jesteś?
Ba, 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 ba.
Bie się!
Ba, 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 ba.
Bie się. A jak cię podnieść?
Ba, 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 ba. Ba, ba.
Nie, bie się. A!
Aaaa, nie mogę wejść!
Ej, jak ty to
O! Jaki no, co ty masz z nogami? Tato!
Ta, tak wyglądasz, wiesz jak wyglądasz, jak kucasz z ojcem?
Tato, gramy?
O tak. <laughs>
Gramy?
Weź to, Wojtuś, Wojtuś, to jest złe.
Ba, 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 ba.
Wojtuś, chodź tu.
Co to jest? Dlaczego to służy? Co, co to jest?
Wojtuś?
Ba, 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 ba.
Je, jak to wyjąć z ręki?
Ba, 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 ba.
A nie, czemu ja to biorę z... Wojtuś!
Ba, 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 ba.
Nie, Wojtuś, Wojtuś, chodź tu. Wojtuś! Jak to wyrzucić z ręki?
Ktoś pisze, że pika coś w tle, to w tej grze tak.
No. Wo- Wojtuś, nie! Nie, Wojtuś! Wojtuś, spokojnie.
Ej, miałem to. Jak to upuścić? Czekaj, jak upuścić coś z ręki?
Ja właśnie też nie wiem. Spokojnie, Wojtuś, tata. Coś ty zrobił? Czyś ty pierznął?
Wa, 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 wa.
Wojtuś, nie! Nie, to jest...
Wa, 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 wa.
Nie, Wojtuś. Wojtuś, zostaw.
Wa, wa, wa.
Wojtuś! Wojtuś!
Aaaa!
Nie, Wojtuś, nie! Nie, Wojtuś, wróć! Nie, nie, Wojtuś, przestań! A jak ty naprawiłeś się wtedy?
Ja nie wiem.
Wojtuś, nie!
Umieram, tato, pomóż mi. Pomóż, tato, boli, boli brzusio.
Nie, Wojtuś! Wojtuś, nie!
Boli mnie brzusiek.
Wojtuś, nie, zostaw, nie!
Tato, pomoc.
Wiesz co, ubierz się.
Nie.
<laughs> Nara.
Umarłem, tato.
Wiem, bo cię upiekła.
Boże, ta gra jest... Ta gra jest hardkorowa. No to ciapciamy.
Co teraz jest dziecko? Tu jest pole w ogóle, tu można wyjść na dwór.
Ja jestem ojciec. O Boże drogi, jak mnie łeb napierdziela. Co ja piłem wczoraj? Może to? To?
Łe, łe,
Mam dzieciaka gdzieś mam. Dzieciaka mam gdzieś. Boże, ja mam dzieciaka, ja myślałem, że ja jestem sam.
łe.
Co tu się dzieje? Co tu się kurwa dzieje?
O, o.
Co to jest?
Tata. Punch.
Co, co, co ty robisz?
Punch. Uderzam w to. Co ty masz w ręce? Pam.
Piguły!
Pam, pam, pam. Tam, tam, tam.
Gdzie ty idziesz, mały? Mały, gdzie ty jedziesz? Wracaj do pokoju.
Elo, stary.
Do pokoju.
Tam, tam, tam.
Wracaj do pokoju, ci mówię!
Nie.
Obrazy zwrócił. Co te obrazy tu robią?
Albo tata, na górę.
Nie, co, co chcesz, mały, zrobić tutaj? Ja jest... Głowa mnie boli.
Na górę.
Głowa mnie boli, a ty... A ty mnie tu ciągasz za górę.
Pam, pam. Co to? No.
Ach, tutaj też mamy sofę z Brazzers? Co to oznacza?
Pam, pam.
Nie ma ojca. Ojciec idzie spać.
O.
Dobra, gdzie ja mam to dziecko?
O.
Gdzie ono poszło, to dziecko małe? Tu jest!
O.
Co tu robisz?
Tata.
Proszę nic tu nie otwierać, tu, tu wibrator jest gdzieś. Proszę zostawić to!
Tata, gdzie?
Mówię zostawić!
Tata, Kaj!
Boże, czemu ty masz okulary jakieś? Co ja mam z widy? Jakieś majtki ci się koloryzują na czarno. Boże drogi, co ja brałem wczoraj?
O!
Co to dziecko robi? Boże, ja mam jakieś niepełnosprawne dziecko! Wchodzi tu wszędzie. Ja nie mogę go unieść, bo jest za grube.
Tata, ja!
To dziecko jest na coś chore, dlatego boję się go podnosić, bo... Kto... O! O! No zostaw, to ci pokażę! Zobacz!
To.
Mówiłem, że jest falus tutaj!
<laughs> Kaj!
Gdzie, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś w ogóle?
A nigdzie.
Wlazła do tej szafy, czy co? To gdzie ty?
Mm, mm.
Gdzie ty jesteś?
Jaki pyszny wybielacz.
Co na pieprzy? Tak tu nic nie ma, żadnych wybielaczy. Gdzie ona jest?
Mm.
Że gdzie to dziecko poszło?
Do piajki?
Co? Co?
Ło!
<gasps> Już wiem! Weszła w wentylację!
<laughs>
Na dół! Bożena, do domu wracaj! Gdzie jest bobas? O skurwysyn, gdzie ona wpadła? Gdzie to Bobo? Gdzie jest małe?
Tato, tutaj!
O, o Boże drogi, Boże drogi, co ja zrobię teraz, Bożenie, co powiem? Co ja Bożenie, co ja Bożenie powiem, idę się kąpać.
Tato, jestem w pralce!
Kurwa, utopię się z, tej, z tego powodu, będę jak Chester. No nie będę jak Chester, bo to nie to. Co tu robi?
Tato!
Co tu robi kurwa żyjące gówno?
<laughs>
Idę mu pokazać. Dziecko, gdzie jesteś? Mam dla ciebie prezent.
Mm.
Wychodź z tej pralki, już.
Mm, czerwona farba.
Dobra, wypiorę.
Mm.
Wypiorę to gówno.
Co?
Patrzcie, patrzcie na mnie.
Coś ty zrobił?
<laughs> No nie. Dobra, to jest z tym dzieckiem?
A nie. Tak. <clears throat>
<clears throat> Dobra.
Wojtuś! Wojtuś!
O nie, skurwysyn przyszedł.
Wojtuś, jak ty się wyrażasz? Wojtuś, czemu ja ci nie mogę wziąć? A!
Czy ty mnie podniosłaś?
Tak!
Tak się da.
Tak! Wojtuś! Chodź, idziemy na spacer. Chodź. Chodź, Wojtuś. Otworzymy drzwi. Patrz, jak pięknie, Wojtuś. Cieszysz się, Wojtuś? Chodź, idziemy na basen.
Nie widzi mnie.
Patrz, Wojtuś, pa, jaki ogród mamy. Ty patrz, coś tam pływa, co to jest? Wojtuś, czy ty to też widzisz? Wojtuś, Wojtuś, patrz! <laughs> Wojtuś, piesek!
Tata, pomóż mi!
Tat, Wojtuś, coś ty zrobił?
Tata!
Wojtuś, kiedy?
Zostawiła mnie, poszła gdzieś na dół, nie?
Ale przecież ja cały czas...
Gdzie ty mnie niby miałaś, jak ja byłem w ogóle gdzie indziej?
Ja cię na pole wyniosłam.
Ty chyba żartujesz, jak ja się gotowałem w tym, w piekarniku. Gotowałem, no, piekło mnie.
Ej, ja cię na... Ja cię...
Co to jest? Jaki piękny.
Ej, ja cię na pole wyniosłam za nogę.
No i czemu mam kotka małego?
Ej, ja ci basen pokazywałam bez kitu, Dev, gdzieś ty... Co? Ej, złap...
Czekaj, bo to się popsuło wszystko. O, cześć Wojtuś, co się dzieje?
Ej, patrz, złap mnie teraz za nogę.
Którym przyciskiem?
No, prawym. Nie, lewym.
No, no nie ruszaj się, bo ty się tu breakdansujesz. No ja nie mogę cię złapać.
No musisz też umieć mnie złapać.
Jaki w ogóle opis? Wygląda, jakby urodziło się wczoraj. Co to się urodziło wczoraj? Kto ma takie oczy jak Grzybowa? O kurwa.
<laughs> Ej, podniosłeś mnie? Czemu ty mnie nie umiesz podnieść?
No nie, nie mogę, bo nie da się, nie da się ciebie pod... Ten kot, zobacz co ten kot robi, przesuwa stół. Czy ty jesteś, czy ty jesteś gorszy niż to dziecko chyba?
Hmm.
Może wszędzie mamy dildosy w tym domu. Wojtuś, słuchaj. Jak przyjdzie Bożena. Co ty robisz? Zamknij to. Wojtuś, idź sobie.
Morda!
Wojtuś, przestań, co ty robisz? Jak cię nosić? Zobaczcie, co to dziecko robi. No po prostu chore jest dziecko, nie? No co ty robisz, dziecko? Co ty robisz?
<laughs>
To powiedziało mi morda i wskoczyło w kartony. Co ty, jak miłość oglądasz? Ty tak chcesz robić?
Kitty!
To skąd to się wzięło w ogóle, nie?
Hmm.
To może ci pieluchę zmienię, bo tak zapierdala tu. Co ty jeszcze bąka puściłeś? Jaki w ogóle brudas mały. Brudas. Ej, idź stąd. No co to ma znaczyć, jak tego dziecka się nie da zatrzymać? Ono jest jak taki walec drogowy. Nie idziesz tam. Nie. Ani się waż. Ani się waż. Nie. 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 Nie pierdź. Nie pierdź teraz. Gdzie? Nie. Boże, koło ratunkowe. Gdzie to jest? O, patrzcie, co zrobiłem!
Wojtuś, przecież ty wszedłeś do oczko od kondoma takie u podstawy. Jezu, jesteś taki mały, że aż mi wstyd.
O! Wejdź ode mnie to!
Ja nie wiem, jak ty chcesz w przyszłości kobiety mieć, jak ty wyglądasz.
Ojciec, weź to ode mnie.
Jesteś mniejszy niż mój pośladek. Ale bardzo ładnie pływasz, muszę ci przyznać. Zabiję cię tą ławką. O Boże, stracił koło ratunkowe. Wojtuś, czy ty...
A jak się utopić?
Czy ty umiesz nagle pływać?
<laughs> Tak.
Niepowstrzymane dziecko!
Ej, ja nie mogę stąd wyjść!
Wiesz, do kogo jesteś podobny?
Do kogo?
Do Vina Diesla.
O!
Grałeś w Szybkich i Wściekłych. No dobra, no chcesz, to się bawimy. Żartowałem, nie wchodź tu do grilla! No szalało dziecko głupie. O Jezu, ja tu normalnie dostanę palpitacji serca. Umiesz pływać, nauczyłem cię, czego chcesz od tego basenu teraz.
<laughs>
Co, płaczesz, bo umiesz pływać? Czemu chcesz popełnić samobójstwo, dzieciaku głupi? Masz wszystko, masz basen, masz dildo na górze, masz tutaj ławkę, która... W ogóle, co ta ławka robi? No tak, grilla, grilla, kurwa. Znalazł się pierdolony Ramsey. No i czego płaczesz, kurde? Bąki puszczasz, to płaczesz teraz. Wychodź stamtąd. Co ty robisz? Zabrać ten widelec, szybko! O kurwa.
Nie! Oddaj widelec!
O kurwa. To dziecko jest szalone, założę mu wiadro na głowę.
Oddaj! No nie, no!
Jak ja jestem mistrzem, ja jestem najlepszym ojcem na świecie chyba. Ja nie, ja pod moją opieką nic złego się nie może stać. Zobaczcie, w ogóle same mamy obrazy z bananami i z solą.
<laughs>
Ta sól to w ogóle miłe, miła odmiana w tym zajebanym mieszkaniu. Tu wszystko żyje własnym życiem, no ale mamy kota.
No.
Mamy kota jakoś, nie wiem, zdobyliśmy kota nagle. Odblokował się.
Chodź tu. E to. A papa. <clears throat> O!
Ej, co ty robisz? Nie można mnie nosić! Proszę mnie puścić!
Trzymam cię?
No tak, jak ty to zrobiłaś?
<laughs> Normalnie, ja umiem.
O, jest. Czekaj. Czekaj, ja żyję. Co ja do twojej nogi się przyczepiłem, nie?
<laughs> Ej, trzymam cię dalej?
No fa fajnie, fajnie, że jestem przyczepiony do twojej nogawki. Ekstra, naprawdę świetnie się bawię. Tato, świetnie się bawię, możesz mnie nie kopać? No puść mnie. Czy to jest O P, że ty mnie możesz teraz przez całe życie nosić?
No. Chodź, czekaj, ja mam pomysł. Wiesz, co zrobimy?
A ten zostaw.
Nie! Chodź, idziemy do sypialni.
Cholera.
Zamkniemy drzwi, żeby nikt nie słyszał.
Jak się uratować? Pomóżcie mi! Jezu, co się dzieje z tą grą?
I teraz wiesz, co wyjmiemy?
Tato nie. Tato, nie lubię się tak bawić. W ogóle ja, ja nawet, ja nawet cię nie widzę.
Ej, dobra, odczep się.
O, dobra.
A jak się od siebie odczepić? Ja już się nie...
No ja nie wiem, ja nie chcę być tu już.
No puść mnie!
A, pomocy!
Puść mnie!
Mama! Mama!
Puść!
Mama, wsadzę tacie... Co? Co? Super, no ta gra jest zbugowana, bo ty mnie ciągle nosisz. No jak można mnie nosić cały czas?
Czekaj. O nie! Nie patrz, Wojtuś!
Ja muszę wejść w te przyciski, bo tu się musi dać jakoś coś zrobić.
O nie, wyrzuciłam cię, Wojtuś!
Dildosa wyjęła, nie?
Wojtuś, ty już żyjesz! Nie, Wojtuś! Nie, Woj Wojtuś, oddaj. Wojtuś! Wojtuś, gdzie ty jesteś?
Boże, jak się zabić? Jak się zabić? Pomocy.
Wojtuś!
Pomocy, jak się zabić w tej grze? Ja już nie chcę z tym tatą żyć, on mi dildosem mnie traktuje.
Nie, Wojtuś, wracaj! Gdzie ty jesteś? Wojtek!
O nie. Szybciej. Szybciej.
Wojtek!
Szybciej.
Wojtek, wracaj!
Szybciej.
Wojtek, gdzie ty poszedłeś?
<laughs> Da się coś z samochodem zrobić? O nie, wydało się!
Wojtek? Wojtek? Wojtek, gdzie ty jesteś? Jezu, Wojtuś!
Jak to zrobić?
Wojtuś!
To nie jedzie. Nie wiem, gdzie jest kluczyk.
Czemu to jest w ogóle Kuba? Wojtuś! Wojtuś, gdzie ty byłeś?
O nie.
Separt, polecasz jakieś gry planszowe? Pozdrawiam, dwukropek nawias otwarty w lewą stronę dwóch złotych.
O nie, ej, coś nie umiemy. Znaczy ja nie umiem w to grać.
E, Separ, dziękuję bardzo. Gry planszowe. Zgadnij, kto to. Bardzo dobra gra planszowa ogólnie.
Polecam.
Jezu, czemu ja nie umiem?
Polecam karciankę Magic the Gathering. To co? Jeszcze?
No, ej, ale czemu ja nie umiem w to grać?
Tak, ty nie umiesz to grać. Nosiłaś mnie przez trzy lata. Ja bez noszenia to jeszcze jakoś daję radę. O Boże.
Ale...
Coś mi się śniło niedobrego. Śniło mi się, że moje dziecko jest chore. Że jest zielone. O Wojtuś, akurat o tobie śniłem. Co tam słychać?
No cześć!
Gdzie idziesz? Wojtuś, uważaj, bo tu jest domek z obrazów zrobiony. Och, śmierdzi może jakąś rybą. O nie, młotek.
Aaaa.
Idź sobie. Nie można młotka używać.
Idę.
Młotki są złe.
Ono.
Muszę to gdzieś postawić. Wojtuś, przestań przewracać krzesła. Co ty robisz?
Au!
Nie, nie. Cholera, Boże drogi. Boże drogi dziecko! O Jezu, gdzie ja zostawiłem te piguły głupie?
Pyszny wybielacz. Mniam, mniam.
Boże. O nie. Gdzie jest ten bachor?
<laughs> Nie znajdziesz mnie. A!
Powiedz mi, jak cię wyleczyć, głuptasie!
A!
O, jakie dobre jedzenie. A jak wyleczyć to dziecko? Boże, gdzie są leki? To po co mi to? Boże, nie wiem, gdzie są te leki dla tego bobasa. On wpieprza jakieś rzeczy, on będzie chory. Mi się śniło, że on taki będzie. Ojej.
Ej, ej.
Dobra, szybko na dół. Czy ja wyleczyłem to dziecko, czy nie? Nie wyleczyłem, ono jest głupie to dziecko!
Tam jesteś, głupi.
Głupie, głupie dziecko. Może telewizor włącz... O, co? Ja nie wiedziałem, że takie rzeczy są. Zostaw ten młotek, bo se krzywdę zrobisz.
No tata.
Poczekaj.
A.
Poczekaj, bo nie widzę, ile masz... Czy ty umierasz, czy nie? Chyba nie.
Chciałabym.
Chciałabym. To dziecko jest chore. To dziecko jest dziełem szatana. Zostaw te... te rzeczy, zostaw.
Tata!
Co? Co to jest? Co, co ty wzięłaś? Masz czarne oczy! O nie, opuściłem młotek.
O! A!
Daj ten młotek! Co? Mam maślane palce? To ładnie. O Boże, to dziecko z... Boże, zostaw to!
A!
O nie. O nie!
Tak!
Jak ja mam to wszystko załadować tu? Nie! Nie! Idź stąd! Dobra, muszę to zabrać.
Czemu się nie da?
Muszę to zabrać, bo to chyba działa. No nie, dziecko umarło mi! O, czy będzie LOL? Będzie. Zagramy jeszcze raz i możemy LOLa zaciapciać. No nie. Dobra. To teraz ty jesteś mamusią.
A ja chcę być dzieckiem.
Dziecko ma za łatwo. Znaczy nie, dziecko ma ogólnie trudno. Tylko ty po prostu jako jedyna umiesz dziecko nosić i nie chcesz mi powiedzieć, jak to się robi.
No. A! Chodź.
No, widzicie? Widzicie to? Powiedzcie mi, że to nie jest O P. Nie! Nie wolno mnie nosić, tata! Tata.
Chodź tu.
Tata.
Nie, wracaj! Jaki ty jesteś szybki.
<coughs>
Nie! Dobrze. <laughs> Nie. Chodź tu.
No co to ma znaczyć, no?
Chodź, chcesz się pobawić? Gdzie ty jesteś? Ej, tu jest wąż! Gdzie ty jesteś? Norbert! Wisi! Wisi! Gdzie ty poszedłeś?
Ja nie chcę żyć z tym ojcem, bo jest taki okropny. Pomocy.
Wisi!
Pomóżcie mi. Błagam, ratunku.
Wisi, jak ty się uwolniłeś? Wisi, gdzie ty jesteś?
Co to jest?
Wisi!
Ja nic nie mówię. Co to jest?
Jezus Maria, Wisi!
To jest dziwne.
Chodź tu. <clears throat> Wisi! Ej, włączyłam T V.
A co, co to ma znaczyć, widzicie to?
Dobra.
Patrzcie.
Wisi, co ty tam robisz?
Wisi, co ty robisz? Wisi!
No nie można tak, ja tak nie mogłem. Jest!
Wisi, wychodzimy. No nie!
Jest! Jest! Myślałem, że masz dildosa w łapie, a to ten, ten do, do wyławiania. Dobra, skończmy to na dzisiaj, żeby się nie wypaliło.
Tak myślisz?
No, bo nie chcę, nie chcę się wypalić w tym. Musimy poczytać, do czego to służy. Ja muszę się dowiedzieć, jak się łapie dzieciaka, bo ja nawet nie umiem.
Dobra, to... <clears throat> O, ktoś już pisze więcej na czacie.
O! No, mam nadzieję, że komukolwiek się spodobało.
Ale to...
My to teraz zrobimy...
No, ktoś chce więcej, ale nie, no to poczytajmy, co, co jak zrobić, no nie?
Tak.
Ale ogółem
O!
to jak było?
<laughs> No śmiesznie było. Śmiesznie było! Dobre emocje i śmieszne, śmieszne chwile.
Eee.